Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii od złotówki do gotówki. Dzisiaj e, będę kopać ziemniaki wypożyczonym sprzętem od sąsiada. Nie patrzcie się nawet na stan konta, bo to jest, e, no bo miałem wersję e, wieloosobowej, bo miałem nagrywać z Alixonem, ale trochę mi się trochę przyciągnęło, bo ja w ogóle wyjeżdżam jeszcze na wakacje i się pakowałem i akurat on nie mógł, bo do niego kuzyn przyjechał czy coś i właśnie sam nagrywam i no i tego i, i, i no i co? No i co? No i dzisiaj będę kopać sam ziemniaki. Może w kolejnym, bo myślę, żeby zrobić dwie, dwa odcinki z kopania ziemniaków, bo to nawet szybko pójdzie chyba. Jeszcze na dwa kombajny. W ogóle mnie nie było chyba przez dwa tygodnie na YouTubie, bo <laughs> nawet nie, nie wiem dlaczego, ale a to się wyjeżdżało gdzieś, a to coś i to tak. Dobra, podnosimy i jedziemy dalej. Dobra. Ryna, ty mi lepiej nie uciekaj. No i kopiemy. Mm. Do tego chyba wchodzi dwadzieścia ton pojemności. To ma, więc to trochę zajmie na wykopanie jednego. A na przyczepę chyba wchodzi czterdzieści pięć. Dobrze, czterdzieści. Tak, czterdzieści pięć ton, dobrze myślałem. To trzy cztery razy i będziemy mieć już przyczepę. To, że zostają takie małe e, pojedyncze czeczki ziemniaków, to nic, ja sobie je potem poprawię. No, zostawcie łapkę, subika.
No. I robimy jakoś. Dobra, podnosimy. Wiecie co? Ja muszę chyba sobie oddzielić i będziemy w takich paskach robić, bo będzie mi chyba lepiej. No, nie jestem pewien. Powiedzmy, tutaj się zrobi taki przedział. Bo on tu na przykład. Nie? Tu zrobiłem przedział taki, bo po prostu, żeby było lepiej jeździć, bo wiecie, o na przykład teraz mam po tej stronie yy, rurę. Tą, o, o tą, o tą, o tą, o tą, o tą. Mam rurę do wysypywania i to tak gorzej będzie, żeby nie jeździć po, po tych samych ziemniakach. No, jakoś to leci. Nawet najgorzej, myślałem, że to wolniej będzie szło. A to dziesięć jedzie na godzinę, to, to, to idzie jak strzała. No i to zbiera mm, pięć rządków. To zbiera. No nie gadać, że nie dojadę. <laughs> O nie, jak nie dojadę, to to, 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 to. Trochę będzie lipa. Dobra. Dobra, już dokopiemy, nie? Żeby było już wykopane tutaj. No myślę, że ten kwadracik to zrobimy dzisiaj na odcinku. Na pewno zrobimy. O, dobra. Mm. Właśnie, tylko teraz pytanie, co ja mam zrobić z tymi ziemniakami? Czy sprzedać od razu, czy... Zaraz zobaczymy cenkę. Ej, panie, ty nie jedź lepiej. Dobra, już, już, już. O, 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 o. Dobra, i lecimy. Mm.
Ziemniaki. Ziemniaki. Gdzie tu są? A tu. trzysta siedemdziesiąt jeden. No, to nawet, nawet można. To można poszaleć coś za to. O, wymaga zaorania. A nie. <laughs> Jak ja nie lubię tego komunikatu. Wymaga zwapnowania to jeszcze okej, ale zaorania to, to trochę lipa. No syp. No i dobra. I lecimy już. Nie, nie sypiemy do końca samego, bo po co, na co, komu to. Dobra. Nie wiem, chyba zrobię piętnaście minut tego odcinka, bo tak samemu to trochę tak lipnie gadać. No, to teoretycznie to gadam sam do siebie. <laughs> O nie, wysiadłem z wrażenia. Um, dobra. No. I lecimy jakoś tam. Net. Nawet, nawet jakoś to idzie. A, to były podniesione, dobra, nieważne. O tej rurze będziemy powiedzieć. Dobra. Jedziemy to. O, aż, aż coś mi przyszło na telefon. <laughs> Dobra, szybko jeszcze trzeba wyciszyć, patrzeć nie na lopka. Dobra, dobra. <laughs> O kurde. No, ale jakoś tam idzie. Powoli, bo powoli, ale idzie.
To mówię, chyba z piętnaście minut odcinka i wrzucimy na YouTube'a. Bo ogólnie to dzisiaj nagrywacie, czyli... Wy to, wy to jak oglądacie to, to oglądacie to. Ja to nagrywam w dwudziestego drugiego sierpnia. I mam jeszcze film z chyba z trzech miesięcy z patykami i wrzucę najpierw farminga, a potem z patykami świat. Myślę. No a potem nie będzie przez tydzień kolejny, to no to lipa. Nie będzie mnie przez kolejny tydzień, to wiecie. Dobra. E, będziemy wiesz, nie. Dobra, musimy wjechać tutaj bardziej, bo to... O, i lecimy. Czekajcie, ile ja zrobiłem z... Raz dookoła zrobiłem. I czy zacząłem, tak? No to to będzie, że zacznę jeszcze kolejny chyba. Tak mi coś się zdaje. Że zacznę kolejny po tej stronie, po tej stronie, po tej. No. To mówię, ja będę to pewnie nagrywać z piętnaście minut i będzie koniec, bo to, bo to już tam będzie trzeba coś ogarnąć i w ogóle. No. I lecimy. W ogóle nie mam o czym mówić nawet, to nie mówię, bo, bo nawet nie mam o czym tak zbytnio. Nie mam jakiegoś tematu, którego, który bym musiał się wypowiedzieć, powiedzieć, nie wiem. Mm. Dobra. No tutaj, tu. I B. Dobra. Patrzcie na to. O.
O, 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 nie tak, nie tak, dobra. E, cofaj się, raz. O, dobra, dobra, dobra. Idzie. O, o, dobra, tu jest kolejny. No i lecimy. Tu jest kolejny. A ty dziadu. Dobra, już to będę tak zbierać, jak to jest. Bo to lipa będzie. No i jakoś lecimy. Już jest trzynasta minuta odcinka. To ja chyba wysypię tylko i będę kończyć. Bo to nie ma sensu, tak, takie przynudzanie. Nic się nie dzieje ciekawego. O, tutaj już trzeba zbierać dwa rządki. No. O! Eee, cofaj się. Dobra. Dobra. Albo ja wynajmę firmę, potem niech mi wykopie to. Nie wiem. Albo sam to wykopię. Pewnie sąsiadowi z pięć tysięcy będzie trzeba odpalić. Za to, że pożyczył. Ty dziadu! Syp się! O, dobra. No. Aha, okej. Ej, weź, ty mnie nie wkurzaj przyczepą. No patrzcie, ile mam miejsca, nie? O, no dobra, leci. No, to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapkę, subika, komentarz jakiś, jak chcecie. Więc cześć!